Dzisiaj w rozmowach przy kawie moim gościem jest 18-letni muzyk oraz student elektrotechniki z Bulowic, czyli Szymon Kolber. Cześć Szymon.
Dobry, Dawid.
Dobrze powiedziałem, tak? Elektrotechniki.
No, ale ja się tak ogólnie...
Co to ma wspólnego z muzyką?
Znaczy to jest w ogóle strasznie śmieszne, bo teraz wszędzie, gdzie oni piszą, to student elektrotechniki, a ja się tak z tym utożsamiam, jak nie wiem, jak w sumie mało strasznie.
Aha.
I tak w tym roku będę jeszcze raz pisał maturę, bo ten kierunek po prostu mi strasznie nie siadł i...
Mhm.
No, nie uważam tego roku za straconego, ale pod względem elektrotechnicznym nie. <laughs>
Elektrotechniczny nie, ale o tym nie będziemy rozmawiać dzisiaj. Chcieliśmy się dowiedzieć ogólnie takie programy jak Idol, w których byłeś, jak Voice of Poland. Jak to wygląda, że tak powiem, zakulisowo, ponieważ na ekranie wszyscy widzimy, tak? Szymona Kolbra ubranego w koszulę, <laughs> ale za kulisami. Jak wygląda Szymon Kolber za kulisami i jak wygląda jakby ten program od kuchni?
Znaczy ogólnie jeśli chodzi o The Voice of Poland, tam odpadłem dosyć szybko, więc trochę mniej mogę powiedzieć.
Mhm.
Tam może było troszkę bardziej robione to pod show niż w takim Idolu. W Idolu mi się właśnie strasznie podobało to, że pokazywali wszystkich tych ludzi, że można się było strasznie z nimi fajnie zżyć jakoś, bo widziałeś po prostu, że to są normalni ludzie, którzy przyszli z ulicy.
Mhm.
W The Voice, no tam jednak już każdy, kto przyszedł, umiał śpiewać.
I mówiłeś, że każdy przyszedł z własnym stylistą, tak?
No połowa, <laughs> tak, połowa przyszła z własnymi stylistami, to w ogóle było takie strasznie śmieszne, bo ja zapomniałem, ja przyjechałem na dzień próby, tak wiesz, ubrany po prostu jak na dzień próby, nie tam jakoś odwalony czy coś. A tam się okazało, że później trzeba być ubranym tak samo jak na ten.
Jak na próbie, tak?
Tak, i tak skończyłem w samym podkoszulku i ten, no ale tragedii nie było, no bo się wyglądało, nie?
No tak, tylko że jak wygląda, jak w ogóle zacząłeś przygodę z tymi programami?
<laughs> No. Znaczy...
Napisałeś gdzieś jakiegoś maila, czy...
Nie, mam taką koleżankę Sarę, no i ona właśnie, chodziłem do muzycznej jeszcze rok temu, bo jak zacząłem studia się wypisałem. Powiedziała, że ona jedzie na casting do The Voice'a, no to ja od razu super, super też jadę. Pierwszy raz na castingu do The Voice'a już byłem, jak miałem 16 lat.
Mhm.
Tylko że wtedy tam jakoś było tak śmiesznie, że niby się dostałem, ale później tam odwołali tą edycję w ogóle, bo tam niby nie było funduszy czy coś mniejsza.
Mhm, mhm.
Później akurat nie dałem rady jechać, bo było w czerwcu, jak byłem na wycieczce z klasą. No i następna edycja była właśnie rok później, czyli właśnie ta, która teraz była. No i teraz się już wybrałem. Udało mi się, No tam, no tak jak mówię, no w The Voice już było tak, że jednak...
Nie było bardziej profesjonalnie, bardziej tak sztywno?
A, znaczy, mi się tak osobiście wydaje, nie wiem, czy to mogę mówić w telewizji, ale że tam jest w The Voice po prostu trochę bardziej ustawiony niż <laughs>
Aha, <laughs> okej. Trochę bardziej ustawiony niż Idol, czyli Idol też jest troszkę ustawiony.
Tak. Znaczy no na pewno, no bo to jest jednak telewizja, no ja.
Mhm.
Tak mi się, nie wiem, ja tu nie osądzam, ale tak mi się <laughs> wydaje coś.
Spokojnie, zmontujemy to tak, że wyjdzie dobrze.
<laughs> No, także mi się wydaje po prostu, że Voice jest taki bardziej pod show, a Idol taki po prostu bardziej, żeby było trochę śmiesznie, trochę ten.
Mhm. Mhm.
<clears throat>
A jak daleko w Idolu doszedłeś?
W Idolu doszedłem do najlepszej trzydziestki.
Mhm.
Ale w Idolu to już było jednak dużo, przez to, że przeszedłem trochę dalej, mogłem dużo bardziej zobaczyć, jak to tam działa i mi się osobiście bardzo spodobało, zwłaszcza jak byliśmy w tej Warszawie już na tym etapie tam teatru, właśnie tam odpadłem.
Mhm.
I jak tam nagrywaliśmy chyba od 9 rano do 3 nad ranem i to już było normalnie taka katorga, bo znaczy nawet nie ja, tylko było coś takiego, że najpierw były te ósemki, no to spoko, śpiewaliśmy.
Byłeś wykończony, tak?
Tam nie było tak, że jak zaśpiewałeś na scenie, to później nie śpiewałeś czy coś, tylko wychodziłeś, siadałeś przy pianinie, tam z innymi śpiewałeś, bo chciałeś, żeby cię też pokazali w telewizji, ten, no logiczne, no nie, że używałeś później dalej głosu i tu nagle okazało się spoko, przeszedłeś w tej ósemkach i 21 przychodzi i <laughs> dostajesz nowe zadanie, że cię jeszcze dobierają w zespołach, wybierają ci piosenkę.
Mhm. Mhm.
W ogóle zawsze odpadam do, jak mi wybierają piosenkę. Jak dopóki, tak, dopóki sobie sam wybieram, to nie wiem, jakoś tak ten wychodzi, że mi się udaje.
Czyli wolisz sobie sam repertuar?
No ale wybierałem właśnie piosenkę, no i oczywiście dwóch ludzi z moich zespołów, z mojego zespołu, no i mieliśmy piosenkę tą Pharrella Williamsa, to Because I'm Happy, no.
Mhm, mhm. Happy, happy, tak.
I im pasowała tonacja, ja miałem troszkę za wysoko, jakby musiałem śpiewać drugim głosem, no i oczywiście dopóki śpiewaliśmy przed, to mi super wychodziło, ale jak wyszliśmy na scenę, to chyba ani razu chyba nie trafiłem w dźwięk.
Mhm. Tak, to trema i tak dalej.
No, także też trochę moja wina, że odpadłem, no ale co.
Powiedz mi, Szymon, prowadzisz także takiego jakby vloga, tak?
No, coś takiego, tak.
YouTube'owego. Skonfundowany. Dlaczego skonfundowany? Nie masz tyle pewności siebie, czy...
Znaczy nie skonfundowany ogólnie wyraża taki stan, kiedy nie jesteśmy w stanie wyrazić swoich uczuć, nie jesteśmy w stanie powiedzieć, jak się aktualnie czujemy.
Mhm.
No i tak,
Tak, ale też jesteśmy tacy jakby niepewni siebie troszeczkę.
możliwe, ale właśnie tak bym chciał też, żeby się widzowie odczuli, jak mnie oglądają. Ja też się tak zresztą czuję, bo ja ogólnie nie wiem, ja mam taki dziwny charakter i często mi się zmienia ten, na przykład zainteresowania.
Mhm.
Też mam taki problem straszny, że nie mogę się zdecydować na jedną rzecz.
Taki słomiany zapał troszeczkę.
No możliwe, można tak powiedzieć.
Mhm.
Chociaż przeważnie jak mi się coś podoba, no to się za to biorę tak dosyć ten, tylko że po prostu przez krótki czas. <laughs> No.
Przy okazji ostatniego turnieju sportowego zamieniliśmy kilka słów i powiedziałeś mi, Coś takiego, że mało który młody człowiek jest tak bardzo wdzięczny rodzicom jak ty za to, że przymuszali cię do ćwiczeń na instrumentach muzycznych.
Tak, bo ogólnie moja historia z muzyką zaczęła się tak, że oczywiście jakieś tam ambicje rodziców i we wczesnym wieku bardzo nie lubiłem. Znaczy nie lubię, po prostu no, jak się chce być w czymś dobrym, no to trzeba ćwiczyć, ale rodzice mnie zmuszali do ćwiczenia. To było bardziej tak. I przez to strasznie.
Czyli to jest coś jakby z lekturami szkolnymi, tak?
Tak, coś takiego, <laughs> tak.
Że po prostu jak musisz przeczytać, to nie czytasz, a sięgasz po wszystko inne, tylko nie po krzyżaków albo po to.
No dokładnie, tyle, że ja po prostu no, musiałem grać, no nie, no bo jak nie, no to tam były problemy.
Aha.
Ale
Były problemy, nawet wiem jakie, rozmawiałem z twoim tatą.
no,
Opowiadał mi taką historię kiedyś, kiedy może miałeś, nie wiem, może 12, 14 lat. Przychodził do ciebie, pytał się, przychodził z pracy, pytał się, czy grałeś. Ty mówiłeś, tak, grałem. Przychodził na drugi dzień, pytał się, czy grałeś? Tak, grałem. Na trzeci dzień coś mu nie spasowało, położył nitkę na skrzypcach i w czwartym dniu ta sama nitka leżała właśnie na tych skrzypcach i wtedy podobno już było ostro, tak?
no, <laughs> tak. Tak właśnie, nie wiem, ja mam ogólnie straszny słaby charakter trochę, jeśli chodzi, mój tata tak potrafi trochę psychicznie wpływać na człowieka.
Mhm. Mhm.
No i zawsze tak jakoś wyciąga właśnie te kłamstwa. A później miałem właśnie, mój tata strasznie nie toleruje kłamstwa. I właśnie przez to miałem takie problemy, no.
Ale to chyba dobrze. Jakoś tak może ukształtowali rodzice twój charakter, prawda?
Znaczy ja nie mam z perspektywy czasu to w ogóle ja nie mam przez to tam jakiegoś złego zdania na nich, więc właśnie dobrze, że chociaż ukształtowali jakoś mój charakter i że właśnie bardzo dobrze, że mnie przymuszali, bo moim zdaniem teraz jak już patrzę, jak mam to 19 lat, że jednak dziecko, widzę chociażby po moim bracie, to dziecko bez przymuszania jednak nie będzie trzymało systematyczności, zmienia mu się ciągle.
No tak, oczywiście.
A to jednak rodzice też dobrze wiedzą, mają swoje lata i dobrze wiedzą, że jeżeli chce się być w czymś dobrym, no to trzeba ćwiczyć, ćwiczyć i jeszcze raz ćwiczyć, nie?
A powiedz mi jeszcze, masz 18-19 lat, taki młody chłopak z Bulowic, mała wioska w Małopolsce. Jak ty w ogóle jakby rozpocząłeś właśnie tą przygodę z tymi programami? Czy ty właśnie, tak jak pytałem wcześniej, bo nie odpowiedziałeś, czy ty pisałeś tam jakieś maile, czy...
Znaczy nie mam, ogólnie moja przygoda się zaczęła tak bardziej, byłem przewodniczącym w moim liceum i pod koniec mojej kadencji, czyli początek czyli klasy liceum maturalnej, był konkurs z LMFM-u, gdzie właśnie trzeba tam było nagrać, odnośnie Adel był i trzeba było nagrać publiczne wystąpienie.
Mhm. Mhm.
No to ja się tam przebrałem.
Ten odcinek jakby kręciłeś w Kotarbinie, tak?
Nie, to było w Wyspianie, bo ja chodziłem do Wyspiania, tak.
W Wyspianie. Mhm.
I tam akurat pani dyrektor bardzo fajnie mi też później tam pożyczyła paruset ludzi, bo tam potrzebowałem zrobić, były jakby dwa odcinki, to też jest właśnie na moim kanale. I przebrałem się tam za Adel, wystąpiłem spoko i wtedy właśnie mi się zaczęło, to był mój pierwszy filmik na YouTube i zaczęło mi się podobać nagrywanie.
Mhm. Mhm.
Właśnie później tam zacząłem jakieś serie vlogów śmiesznych, co to w ogóle nauczyciele, niektórzy to mnie tak za to gnoili, ale <laughs> no, zwłaszcza z polskiego, pozdrawiam.
No i jakoś tak przez to, że z tym YouTube'em pojechałem też później do The Voice'a, no bo to jednak kamera, tu kamera, to się tak wydaje, ale kamera oswaja, no i kamera też jest bardzo fajna.
Mhm.
Pojechałem do tego The Voice'a, później przyjechałem z The Voice'a, mi się spodobała właśnie już ta większa kamera telewizyjna, no to zgłosiłem się do szpitali, tam właśnie do TVN-u i zacząłem grać też w szkole, szpitalu.
Mhm. Tak, no grałeś w paru odcinkach tak szkoły szpitalu.
No i nie wiem, no jakoś tak śmiesznie się ta kariera moja toczy.
Czyli gdzieś tam próbujesz jakimiś takimi bocznymi drzwiami się dostać na tą główną scenę, tak?
Znaczy, ja nie mam też jakiegoś tam strasznie wielkiego parcia, żeby po prostu lubię strasznie występować publicznie i nie wiem, tam mieć jakiś kontakt z ludźmi, mnie to strasznie kręci, jak wychodzisz na scenę i wszyscy się na ciebie patrzą.
Mhm. I słyszysz, tak? I słyszysz.
No, jestem takim troszkę attention whore, że po prostu lubię być strasznie w centrum uwagi.
Mhm. Attention whore, pięknie powiedziane.
No. <laughs>
<laughs> A powiedz mi, jakie masz plany na przyszłość w takim razie? No jesteś bardzo młody, zacząłeś w ogóle edukację rok wcześniej, tak?
Tak, no nie wiem, teraz piszę jeszcze raz maturę. Znaczy z muzyką jogu oczywiście, jakby się udało jakoś z muzyką, ja nie przestaję tam działać w muzyce, tylko nagrywam tam jakieś ten, to by było super, jeśli się uda, ale jeśli nie, no to ja też, no, teraz akurat trochę programuję i też mnie to w sumie kręci, no bo ja też jestem typem człowieka, który jednak ogólnie pomyśleć jest fajnie, czasem jakieś tam logiczne myślenie to jest też strasznie fajnie.
Mhm. Mhm. Ale idąc w muzykę, to wolisz być solistą, czy może będziesz kompletował jakiś zespół?
Znaczy, strasznie bym chciał być na wokalu, jeśli o to chodzi, bo właśnie kręcenie mnie, śpiewanie mnie najbardziej kręci i jeśli się uda, to bardzo bym chciał znaleźć jakiś zespół, chociaż z tym jest ciężko, bo jest doświadczenia.
Mhm. Czyli próbowałeś już gdzieś, tak?
Ale tak, jeszcze kiedyś nawet miałem taki zespół przez 3 miesiące, mieliśmy rockowy zespół w Fahrenheitie, nazywał 44. Mieliśmy nawet dwa koncerty, z czego jeden to była taka domówka na 100 osób. No też bardzo fajnie wspominam z takimi gościami z Wadowic.
Od czegoś trzeba zacząć, tak?
No, ale nie, to akurat to też była śmieszna sytuacja, bo ja nigdy nie śpiewałem rocka i tak nagle do mnie dzwonią do muzycznej, że ten, no, bo mamy tutaj taki zespół rockowy i ten, pewnie ja wszystko znam z rocka i <laughs> później tam no, słuchałem tam na przesłuchanie. W ogóle perkusista jak usłyszał, jak śpiewam, to się rozpłakał i tak, no w końcu normalny wokalista.
Czyli jakby jakieś są podstawy do tego, żebyś mógł dalej grać, dalej śpiewać.
Tak, znaczy ja jak tak szczerze właśnie ja bardziej patrzę na muzykę, że jak nie uda mi się złożyć zespół, no to będę solistą też. Nie wiem, chciałbym się strasznie nauczyć robienia elektronicznej muzyki.
Mhm.
Takiej właśnie, nie wiem, typu Avicii, typu David Guetta, bo mnie to też strasznie kręci, tylko że to też jest trudne.
Mhm. Trzeba mieć sprzęt, tak?
No, no właśnie, ale nie wiem, myślę, że coś z tego wyjdzie, bo to chodzi o to przede wszystkim, żeby nie przestawać i ciągle szukać, ciągle się pokazywać właśnie w takich nawet głupich programach typu ten, jakiś tam, nie wiem, nie mówię, że to jest głupie, ale idol, to ludzie się wstydzą jednak, no nie? A to chodzi o to, żeby po prostu chodzić do ludzi, pokazywać się.
Żeby się rozwijać.
Właśnie, tak jak gdyby chociażby nie taki idol, no to by mnie tu teraz nie było, nie?
Mhm.
No i o to chodzi.
Bardzo możliwe, bardzo możliwe, żeby ci tutaj nie było.
No.
No dobrze, Szymon, może chciałeś jeszcze coś powiedzieć dla widzów naszych albo dla swoich znajomych?
Nie wiem, no oczywiście znajomych, no to bardzo serdecznie pozdrawiam wszystkich, którzy mnie oglądają. To jak ktoś nie jest moim znajomym, to też bardzo pozdrawiam. <laughs> No a tak, no to ja nie wiem, tak może zajechać takim sloganem, ale w życiu chodzi o to, żeby się dobrze bawić i żeby po prostu dążyć do celu, bo życie nie jest takie trudne. Znaczy może jestem młody i głupi jeszcze, ale... <laughs>
Ty coś paliłeś przed wywiadem.
Nie, <laughs> niestety nie.
<laughs> Taki jesteś, życie jest bajer. No dobrze. No cóż, to dziękuję Ci bardzo za tą rozmowę. Życzę Ci dużo sukcesów, może kolejnych programów muzycznych albo faktycznie jakiegoś pierwszego wokalu w dobrym polskim zespole. Dzięki.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.